Razy, dwa razy dziennie, opłacani przez służby ukraińskie. Mamy tego dość. Mamy tego dość. Idźcie protestować pod konsulat rosyjski. Bardzo dobrze. Współczujemy wam. Współczujemy wam, bo jesteście mięsem armatnim w tej wojnie. Ale to są dwa nieprzyjazne państwa. Ukraina to jest nieprzyjazne państwo nam i Rosja to jest nam nieprzyjazne państwo. Chcę, żeby to było jasno powiedziane. Jak Ukraina zerwie z Banderą i z Szuchewyczem, wtedy możemy rozmawiać. Jeżeli będą ekshumacje, jeżeli będą cmentarze, jeżeli ich prezydent Zełenski uklęknie przed naszym pomnikiem i przeprosi nas za krzywdy, wtedy możemy rozmawiać. A jak nie, to na Ukrainę. Walczyć na Ukrainę. Przyjęliśmy was i mamy właśnie tutaj co jest.
Tu jest Polska! Polska!
Najsłynniejszy pomnik, okupowany od 2,5 roku. No i tak to wygląda. Idziemy, idziemy. Oni już będą kończyć.
Kogo reprezentujecie?
Proszę?
Rodacy kamraci.
Tak, tak.
My jesteśmy, znacie się, żywieccy czy którzy?
Proszę?
Którzy jesteście? Skąd?
Z Krakowa.
Z Krakowa. Ja, to jest relacja na żywo na KRTV Live.
Ja do Puszki robię.
Na przykład.
Слава Україні! Героям слава!
W urzędzie polskim pracuję.
Будь ласка, долучайтеся до всіх акцій.
Nie musisz nic mówić.
Пам'ятайте, що кожна така акція має вплив. Кожен день стоїмо тут з 12:00 19:30, і Дейв Рут – це одна з 500 людей, які були лобістами при тому, як Україна отримала 61 мільярд. Він часто до нас пише, він часто до нас приїжджає. І такі люди шукають теж підтримки нашої з вами, тому що коли вони Добру справу, люди за кордоном для України.
No ale wie państwo, sorry, bo ja właśnie chciałem tej sprawy.
Дуже важливо,
Proszę pana, ja nie chcę, ja chcę
Nie,
щоб
rozumieć, co
ale już
вони відчували нашу вдячність.
oni mówią. Ja nie wiem, co oni mówią, co oni planują. Ja chcę mieć w Polsce po polsku mówienie.
Тому ми дякуємо всім героям, які стояли теж з нами,
Proszę przerwać natychmiast to.
Oni prowojenni, oni chcą walczyć do ostatniego Ukraińca.
військовополоненим Маріуполя, які стояли з нами.
Ale dlaczego to proszę mówić po polsku w Polsce?
Дякуємо солдатам з
Ale ja wiem, ale wie państwo,
Bo to jest publiczne miejsce i nie
інших країн, які приїжджали сюди і
ale
dlaczego
теж
ja bronię
oni...
стояли разом з нами.
tego pomnika 2,5 roku.
A dlaczego oni, policjanci, którzy są polscy, nie bronią
На цьому місці стояли люди, які воюють за нашу
Ale
polskiej mowy?
країну. Тому, будь ласка, приходьте, хто має коли можливість,
zgodnie z prawem. Właśnie o tym rozmawiamy.
Nie ma tutaj prawa, bo
беріть дітей, беріть
Nie, mają zgłoszone, ale mają
publicznie Ale nie
старших.
zgłoszone legalnie.
mają... A gdzie jest tłumacz?
12:00, 19:30
Ja nie rozumiem, ja jestem
Ja rozumiem.
долучайтеся.
Polką u siebie.
Сьогодні чекаємо 19:00 на благодійний концерт.
Przepraszam, ja tutaj jestem z dziećmi, to jest bardzo głośno. Czy ktoś mierzył decybele, jak oni tutaj zakłócają ten hałas?
Будуть виступати Лілія Павло,
Proszę ponownie o
Spokojnie, właśnie o tym rozmawiamy.
Павло Запорожка і наші талановиті
przerwanie tego. Bardzo proszę, bo ja
Oni zaraz,
діти.
będę tak zgłaszać protest.
moment. Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Долучайтеся до цієї акції, щоб нас було більше,
W każdym bądź razie jest artykuł 12.
Ja nie rozumiem, co oni mówią.
щоб Краків підтримав Україну разом з нами.
Ja chcę, żeby mówiono po polsku.
Слава Україні!
Poza tym to jest park kulturowy. Rynek Główny jest
To jest nasz
Воїнам
objęty parkiem
Adam Mickiewicz.
ЗСУ тричі!
kulturowym.
Jest tutaj przecież ukraiński,
To będzie do tego stopnia,
Запрошуємо wszystkich wieczorem o 19 na charytatywny koncert dla wojska
co? Byli tam. Byli pod swoim konsulatem. Dlaczego tam nie robią? Ja nie rozumiem, co tutaj
rozwalą
Dziękujemy
mówią.
i będziecie wiedzieć, bo
za
Ja też nie rozumiem.
tylko tutaj
I ja chcę, żeby mówiono po Polsce,
Thank you all to support our country.
czapeczka zakryta.
w Polsce po polsku.
Be so safety,
No, zbierają tu pieniądze. To jest
Do tego ma dojść,
Niech sobie...
agitacja
ludzie mają dość.
bless
Ja robiłem
prowojenna.
Proszę mówić w Polsce do Polaków po polsku.
tutaj reportaż w tamtym tygodniu, który poszedł na 100 tysięcy albo 150
Ale to jest agitacja prowojenna.
Capital Concert for Ukrainian Defenders
Pytaliśmy się tutaj sprzedawców.
Dlaczego policja?
Rynek Główny jest objęty parkiem kulturowym
Stand with Ukraine!
Dlaczego? No dobrze, ale dlaczego policja nie reaguje?
i nie ma prawa.
Żyje Білорусь!
Bo policja jest na usługach, no.
Niech żyje Polska!
Pomnik w Polsce nie jest okupowany.
Co ma do powiedzenia?
Pan nagrywa to?
Wykonują tak.
Україні!
Oni są...
Ja chcę, sława Ukrainie, na Ukrainie niech krzyczą, oni mają wojnę tylko w kilku, tak jakby
Воїнам ЗСУ! Тричі!
Po co to jest? Po to, żeby Rosjanie nie zaatakowali, bo mają tam przecież na dół
województwach. My nie chcemy wojny z Rosją, my z Rosją mamy pokój i nie będziemy wojować z Rosją.
Tak jest, tak jest.
Rosjanie, ja też. Nie jestem absolutnie za Rosjanami. Ja jestem absolutnie za narodową Ameryką.
Бути вдячною Софійка.
Chcę, żeby poszli tam, po drugiej
Софійка, до речі, стоїть з нами з перших днів війни.
Przepraszam.
stronie.
Ми пам'ятаємо, що вона пройшла 6 років, ось Степан Павло розказував віршики.
Rynek Główny jest objęty parkiem kulturowym. Takie agitacje
Вона
Panie szanowny, ale ja
prowojenne.
дякує
Ale
pana rozumiem, tylko ja nie
всім
nie, ale pan jest za
wyrażam
людям, які
nami.
zgody na to.
допомагають. Тому будьмо дуже
Pan widzę, że pan ma do mnie
Spokojnie, spokojnie,
вдячними всім людям, які нам
osobiście, że my mamy zgodę. Nie
spokojnie.
допомагають.
Damian, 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 Damian.
wyrażamy zgody, tak? My znamy temat, tak?
Коли ми вдячні, тоді нас підтримують.
I po prostu chodzi o to, żeby ktoś wreszcie nie zarejestrował, pan Tomek z Wydziału Bezpieczeństwa, żeby nie zarejestrował, bo nie wiadomo, co chodzi.
Слава Україні! Воїнам ЗСУ тричі!
Niech sąd wie, wolny sąd.
Всім до зустрічі 19:00.
Temu, co się tutaj dzieje. Są tu też ludzie, którzy praktycznie ponad 2 lata próbują odbić pomnik. Nie może tak być.
Stoimy tutaj od pierwszego dnia wojny.
Tu jest Polska.
Dzisiaj jest 913 dzień pełnoskalowej agresji Federacji Rosyjskiej na naród ukraiński, a tak naprawdę na nas wszystkich, czyli również na nas
Sprzeciwiajmy się czemuś takiemu. Nie gódźmy się na to. Kończę. Do usłyszenia.
Kiedy
i na nas
Dziękuję.
jadę do innego kraju, mówię w ich języku albo tłumaczę.
tutaj na placu. Nie bądźcie na to obojętni. Pamiętajcie, że wojsko Ukraińskie w tej chwili walczy i oddaje swoje życie.
Tu ma pani rację, tu ma pani rację, tu nie ma zgody, ale no widzi pani, nic nie możemy zrobić. To może być skarga, może być pismo, może być...
Policja powinna zakończyć, bo od tego jest.
Ale policja nie ma takiego rozkazu. Dostanie rozkaz, wykona.
Ale policja ma takie prawo na wniosek mieszkańca Polski, który nie rozumie, jest zagrożony, czuje się zagrożony, bo nie wiem, co tu się dzieje. Nie jest po polsku, nie wiem, co oni krzyczą.
No właśnie, no właśnie.
Sława Ukrainie, ja nie wiem, czy ja jestem na Ukrainie. Przyjechałam oglądać Kościół Mariacki, a nie Ukrainę.
Bardzo dobrze.
І ще давайте всі поплескаємо Гжешика.
Wie pan co? Słyszeliście o Wadowicach? My teraz właśnie też działamy.
Це майже рік наш організатор.
Wadowice przekazały im karetkę.
Dziękujemy dziękujemy Тобі, dziękujemy, dziękujemy.
Właśnie złożyliśmy pismo do ZS, Zakład Opieki Zdrowotnej w Wadowicach. Przekazali, jedna idzie z Krakowa karetka, a jedna idzie z Wadowic.
Дякуємо теж його тату Богдану, якому 93 роки.
Dziesięcioletnie karetki przekazują Ukraińcom.
Він так підтримує нас, він нам привозить сюди важкі речі, він апаратуру привіз.
To wie pani co, wszystko przekazujemy, wszystko.
Теж дякуємо тату Гжешику.
W podatkach pieniądze. Ci funkcjonariusze są opłacani z naszych podatków.
Dziękujemy!
Tak. O, następni idą. Nie, nie, to wycieczka jakaś.
Oni to są żydostwo, to jest żydostwo. Oni zbierają tu pieniądze. To jest, widzi pani, skarbonki są, wolontariusze chodzą.
Robiliście zdjęcia, bo ja tam zrobiłam filmik, nagrałam, bo oni tam mają jakieś faktury, myślę, że są lewe, ale i tak niektóre były nawet na 38 tysięcy.
Mają kasy fiskalne, mają te czytniki kart. To jest biznes. Wojna to jest biznes. I oni nie zależy im w ogóle na żadnym pokoju.
Aż tam pan proszę.
Dobra.
Bronić.